Bravuris 5HM to najnowsza propozycja na lato od marki Barum, która spełni oczekiwania w zakresie osiągów i szeroko pojętej ekonomii. Dłuższe przebiegi, niskie opory toczenia oraz doskonałe prowadzenie i przyczepność to niewątpliwe atuty tego modelu. Zamknięte bloki bieżnika usztywniają strefę barkową opony, co poprawia precyzję kierowania pojazdem. Zoptymalizowany wzór bieżnika z opatentowaną technologią blokujących się lameli ogranicza deformacje i odkształcenia, zapobiegając niekontrolowanym zachowaniom na mokrych nawierzchniach. Nowoczesna mieszanka gumy, z której wykonano model Bravuris 5HM, oparta na krzemionce najnowszej generacji, zapewnia doskonałą przyczepność oraz niskie opory toczenia, a także podwyższa trwałość opony i wydłuża jej żywotność. Opony Bravuris 5HM charakteryzują się o 10% niższym hałasem w stosunku do poprzedniego modelu, co w połączeniu z dobrą przyczepnością i stabilnością prowadzenia zaowocuje wyjątkowym komfortem podróży. Barum Bravuris 5HM to idealne rozwiązanie dla kierowców poszukujących ekonomicznej eksploatacji, trwałości i wydłużonych przebiegów oraz komfortu w codziennej jeździe.